Pierwszy taki, taki sparing, który pokazuje nam mniej więcej, w jakim jesteśmy miejscu w okresie przygotowawczym. Przez ostatnie trzy tygodnie, odkąd zaczęliśmy, ciężko, ciężko trenujemy, obciążenia na siłowni są dosyć spore, więc, więc tych treningów jest bardzo dużo. I może jeszcze fizycznie i jak, jak jakby zgranie, które prezentujemy, nie jest na, na tym poziomie, który byśmy chcieli, ale to spokojnie, to jest dopiero pierwszy, pierwszy sparing, jesteśmy, jesteśmy dopiero na, mieliśmy mniej więcej w połowie przy-, okresu przygotowawczego, więc jeszcze wszystko przyjdzie, ale no fajnie, że ten pierwszy sparing wygrany, bo, bo chyba nikt nie lubi przegrywać i zawsze jest lepiej wygrać niż przegrać.
Jestem zachwycony. A na ten moment no, pierwszy mecz Jastrzębia, nasz drugi, więc a uważam, że naprawdę był całkiem niezłe, niezłe wymiany, niezły poziom. Na pewno my z naszej strony mamy przewagę ofensywną nad defensywą i, i nad tą defensywą trzeba pracować, nad przyjęciem zagrywki, obroną, nad blokiem, bo, bo jeżeli chodzi o zagrywkę, o atak, całkiem mi się podobało. A bardzo dzisiaj dobrze grał Konrad Buczek, bardzo mi się podobał dzisiaj nasz rozgrywający. No i bardzo się martwiłem o mojego byłego zawodnika Rafę Winiedo, czy wytrzyma te cztery sety, ale to jest dziadek, stary koń i dał radę.
Kawał ciężkiej pracy za nami. E, dzisiaj pierwszy sparing rozegraliśmy. E, fajne emocje, bo po takiej przerwie naprawdę rozegrać taki mecz to gdzieś tam na pewno utkwi w głowie. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy wygrać to spotkanie. Przyszło wielu kibiców, więc na pewno też im sprawiliśmy miłą niespodziankę. No teraz wkraczamy w taki okres, że praktycznie będą same sparingi, same turnieje, więc te, tych meczów kontrolnych, kontrolnych będzie coraz więcej. Więc na pewno będziemy gdzieś się tam zgrywać, dogrywać na boisku i eliminować te błędy, które, które na pewno są.
Co do hali się już nie muszę przyzwyczaić, bo my tu trenujemy od trzech tygodni, ale, ale na pewno fajnie, fajnie zagrać pierwszy taki mecz rzeczywiście, bo, bo, bo jakby treningi całkiem różnią się od, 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 me-, od meczy i, i całkiem fajnie, bo kilku kibiców przyszło, było ich kilkunastu, kilkudziesięciu, więc, więc na pewno fajnie się grało i, i mam nadzieję, że, że, że jakby te sparingi, które teraz gramy, dadzą nam dużo, dadzą nam, dadzą nam dużo w lidze, a tych sparingów naprawdę zaplanowanych mamy w tym roku bardzo dużo.
Z tej, z tej młodzieży to niezły jest Fornal, e, niezły jest Depowski i niezły jest Szalacha. To są takich trzech e, młodych, niezłych zawodników. <laughs> Głębiej e, ten atakujący, jak się nazywa? Walczak. O, jakie nazwisko jeszcze sportowe. A no ciekawy chłopak, no kawał, ile ma lat? Z osiemnaście? No przy takim wzroście jeszcze już, no już dużo potrafi jak na ten wiek. Myślę, że, że Przy ciężkiej pracy, jak mu woda sodowa nie odbije, no to może być z niego całkiem ciekawy zawodnik.
Ogólnie bardzo jestem pozytywnie zadowolony z tego spotkania. Było wiele niedokładności i wiele błędów, ale myślę, że to kwestia czasu, żeby, żeby wyeliminować te błędy i wierzę, że spotkania na spotka- spotkanie na spotkanie będzie coraz lepiej.
Ja wiem, co oni mogą czuć, bo, bo też byłem w ich wieku i też e, pamiętam, jak graliśmy w Pucharze Polski z Bełchatowem, gdzie, gdzie się grało naprzeciwko zawodników plusligowych i, i takie przeżycie jest coś niesamowitego i na pewno fajnie się za, zaprezentowali. Nie mają się czego wstydzić i, i trzymam za nich kciuki, żeby, żeby cały czas utrzymywali ten poziom na treningach, jak i na meczu.
Serdecznie zapraszam wszystkich kibiców Jastrzębskiego Węgla na czwartkowe spotkanie, które odbędzie się tutaj w naszej hali. Zapraszam.